Ludzie nie zawsze są źli. No.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
O, tego się nie spodziewałem.
A co taki zadowolony? Nie masz co jeść? Da dać?
Bo się nie mam, nie mam, nie,
Nie masz co jeść? Iść kupić cztery kotlety i szczawiówkę? Tak?
nie,
A może pojedziesz taksóweczką, sobie sam kupisz, czy nie?
nie. A co, a co się nie stać?
Nie?
E, nie.
Nie, jego nie stać. On tutaj bi biduje.
A co?
Bidula.
O, o, biedula, e, tego.
On sobie wybrał tak. Przyjedź, Paweł, przyjedź. Pomóż posprzątać, kurda. Przyjedź. Ktoś ci broni? Ile razy już chcieliśmy to zrobić? A Krzysztof nie. Dzisiaj ma dobry humor, jutro kurwa mówi nie i koniec, no.
No i a to jest tak ca, cały czas.
Ale tak jest, Krzysztof? No tak jest?
Co?
Tak jest, czy nie?
Tego nie powiem.
A tego nie powiesz ty, ja wiem, że ty tego nie powiesz. Ja ci...
Dobra, powiem.
No, ile razy tak było, Krzysztof? Powiedz tak szczerze, no.
Cztery, pięć.
O, pięć,
Braliśmy się za sprzątanie i zmieniałeś zdanie co chwilę, tak?
może z dwadzieścia razy tak było.
Zgadza się? Zgadza się. A może teraz, Pawełku, ja coś na ciebie tutaj napierdolę, a Krzysztof potwierdzi, co?
O.
Krzysztof, a może y, Paweł cię siłą zabrał do samochodu i zawiózł y, do szpitala? Siłą związał cię, powiedz. Tak?
Siłą nie, ale powiem.
Ale związał ciebie, tak?
Co? Nie.
Nie? No powiedz.
Nie, ale.
Nie,
No.
Co?
Paweł, Paweł za, zastraszył e, Krzyśka, że jak nie pojedzie, to e, będzie miał przejebane.
Zastraszył ciebie, no.
E, gdzie e, tego. E, jeszcze raz mówię. Się nie wpierdalaj, bo cię z Białegostoku pogonili, bo e, dzwonił dzisiaj do mnie e, koleżka, e, nie będę wymieniał imienia, e, który e, sam stwierdził, że ty jesteś chujem.
O.
I to, i to e, też e, na wizji mówię. Słuchaj, co e, e, ty, ty przyjechałeś e, na lajcie, mówiłeś, ja, ja tu nie jestem po to, żeby tobie coś kupować. Dobrze, skoro jesteś, skoro jesteś, y, jesteś y, taki hojny, skoro jesteś e, e,
Wybawca utrapionych, zmęczonych, zastraszonych.
e, tak, tak, to e, kup, kup, kup coś dla, dla Krzyśka.
Krzysztof zastraszony, proszę, jaki zastraszony. Patrz, jak, patrz jaki zastraszony Krzysztof jest, no.
E, nawet jakiś sok, e,
Nie wolno jemu soków, żadnych kurwa soków.
ale dobrze.
Herbatę pić, o, gorzką i już.
Nawet, nawet kup ch-
Ja piję, nie słodzę.
No.
herbatę. Kto dzisiaj robił ch- herbatę dla Krzyśka? Ja zrobiłem. Ja zrobiłem, bo Krzysiek mnie...
Nie, nie ty.
No jak nie ja?
Dobra, ja,
Paweł.
Paweł, wujek, wa, wujek Waldek z Mokotowa.
ja, o, no.
No, wujek Waldek z Mokotowa.
A na jego wujek nazywają?
Ja tak nazwa- nazwałem go. Nie, nie chcę go obrażać, bo ja nie lubię obrażać, ja nie zaczepiam go.
Nie, ale su, ale,
Ale jeżeli on obraża mnie, a co ja mu, kurwa, z nim wódkę pił?
ale Jacek, ale trzeba powiedzieć prawdę.
No. No to prawda się mówi właśnie. A nie kurwa w- przyjdzie, przyjedzie, wyssap z palca, już nie będę mówił co.
Czy i masz. I on przyjeżdża i tu y, y, wie, wielki, wielki pan podsuwa jakieś
Rządzić będzie, on tu będzie rządzić, no. Chwała ci za to, że zawiozłeś Krzyż, że Krzysztof się zgodził z tobą pojechać do szpitala. I tylko za to ci chwała. Ale tu nie oskarżaj, nie rzucaj pomówień jakichś, że Krzysztof 400 zł. Sam mu w usta włożyłeś te słowa, kurwa. I kto jest myślący, to to widzi. A ty robisz z siebie nie wiadomo kogo, kurwa.
tak.
Wystarczy jeden męczennik.
Ale słuchaj,
Wariata robi.
No.
ale, ale jakie 400 zł? E, słuchaj, e, e, my z Krzyśkiem sobie jeździmy taksówkami.
Kto, a Krzysztof płaci, tak? No.
No, e, nieraz tak, nieraz e, ja płacę oczywiście.
Ale stać, stać.
Stać.
I nie jedziesz po... Krzysztof nie ma co jeść, a wyobraź sobie, że on kurwa jeździ taksówkami do Zodiaka po jedzenie, no. A ty mówisz, że on nie ma co jeść. A ty frajer taki kurwa przyjeżdżasz i jeszcze cztery kotleciki kupiłeś dla Krzysztofa. <laughs> Którego Remek zjadł.
E, nie, akurat, akurat nie zjadłem i bym nie chciał tego jeść.
Nie? No. I szczawióweczkę, no. I szczawióweczkę.
I, ale uwierz, pa, e, uwierz Paweł, że ja bym tego nawet nie, nie tknął od ciebie nic.
Dobra dusza.
Ale, ale wiesz co ja jemu zrobiłem?
Bo, bo ja bym cię chyba udławił.
Co jemu zrobiłeś? Cicho.
Na siedzenie?
Co na siedzenie narobiłeś?
Nalałem.
Nalałeś?
Haha, i dobrze, i dobrze.
A to, a to nie pierwszy raz, Krzysztof. A on tak chyba lubi, nie? No co, to pierwszy raz?
Chyba tak.
I dobrze mu.
To. Ale ty naprawdę źle się czułeś, Krzysztof. Ja już to widziałem.
Nie, Krzysiek, e, tak, Krzysiek ź- źle się czuł, e, e, co badałeś
Naprawdę.
Ale szpitala e, miejskiego do Choroszczy mnie zawieźli na sygnale.
e, cukier.
Ale kiedy? Wtedy?
Wczoraj.
A czemu do Choroszczy?
Bo ja tam interwencję robiłem, wszystko krzyczałem, to już <laughs> policzyli mnie, że ja wariat.
A, o widzisz, to tego ja nie wiedziałem.
A, to, to, to jeszcze, to jeszcze,
Ale lekarz dobry był. Lekarz dobry był i tak. Panie, co pan tutaj szukasz do niego? Ja mówię, nie wiem.
to jeszcze, to,
Ciebie ten cukier trzymał, wiesz, Krzysztof?
Co?
Ciebie cukier ten trzymał.
Nie wiem.
No, ale mówiłem tobie, Krzysztof, wezwijmy lekarza.
no pewnie tak, no.
Mam doktora, przyjedzie cię zbada. I teraz ja, żeby była jasność jeszcze, Krzysztof, już jak dojdziesz do siebie, to wszystko ogarniemy, załatwimy znowu pielęgniarkę.
Dobrze?
Dobrze.
Że...
Sławek do mnie dzwonił.
O, na temat pielęgniarki?
Tak.
Panią Agnieszkę pogoniłeś, a dobra kobieta była. Żałujesz teraz, co? Widzisz, Krzysztof?
A może ja ją przeproszę.
No to może będzie oglądać film.
No to przeproś ją.
Daj nagram.
E, to Krzysiek, to przeproś ją,
No to proszę, ja nagrywam cały czas.
Pani Agnieszko.
no.
Siostro.
Ale be, bez płaczu, Krzysztof. Ja mogę się z nią skontaktować, jak, jak będziesz chciał.
Pani Agnieszko.
Porozmawiasz z nią.
A masz, e,
Źle miałeś? Miałeś posprzątane. Byłeś do, do, zadbany.
Przyjedzie pani kochana.
a masz, a masz e, do niej kontakt?
Pomoże nam znowu.
Mam do niej kontakt, tak, jak najbardziej.
A. Krzysiu, Krzyś, e, e, czy tego, e, my z Jackiem możemy się skontaktować z panią Agnieszką e, i poprosić ją, żeby znowu tobą e, się zaopiekowała?
Tak.
Nawet zobacz, gdy- żeby przyjeżdżała raz w tygodniu, to już by było coś, tak?
Tak.
To już nie musi być codziennie tutaj.
Zgadza się.
No. Ja porozmawiam z nią, zadzwonię, ja mam z nią kontakt.
Ale Krzysiek, ale Krzysiek, e, jest oczywiście,
Ale Krzysztof, ty musisz <coughs> ugryźć się w język czasami. Zobacz, ja- ile razy ty ją obraziłeś, no.
Wiem.
No, ludzie myślą, że tu tak o, pstryknięcie już każdy przychodzi, każdy może pomóc.
ale to wiesz, ale, a- ale ja, ale, ale, ale Jacek, e, sam, sam e, widziałeś, ile razy dzwoniłem do ciebie, e, przetłumacz, e, żeby wziął tabletki ż- czy coś.
Przyjdźcie, kurwa, i pomóżcie.
Dobra, teraz oczywiście, e, nie chcę e, złe, złego s- słowa e, powiedzieć na Krzyśka, bo e, bierze.
No i bardzo dobrze, no.
Tak, nawet dzisiaj rano poszedł do tego, do łazienki, e, użył maści, użył e, tego spraya.
No to, to, to już tylko, to tylko my wiemy, o co chodzi.
Nie, tak, dobra, ale nie, ale tak, zrobił co trzeba, e, przyszedł, e,
O tym nie mówimy. Ale zrobił co trzeba, tak?
Zaraz zrobię znowu.
powiedział, okej, Andrzej, ja wszystko zrobiłem. I Krzysiek, i tak trzeba. Nie gniewaj się na mnie, że ja może e, na, cie, na ciebie krzyknę czy coś, ale to nie jest ze złej woli, to jest dla twego dobra.
Oczywiście, no ale ale wiek- większością razy to się nie da Krzysztofowi wytłumaczyć, bo on ma swoje zdanie, wie najlepiej, tak?
Krzysiek, no ale e, zrozum.
Bo Warmianin twardy orzech.
No ja, o, no nie no.
Bo co, co?
Warmianin twardy orzech.
Twardy orzech, Warmianin, no.
No właśnie i o, i weź, i weź e, przetłumacz.
No i weź wytłumacz, no bądź mądry i wytłumacz, no.
E,
A jak będziesz mówił za dużo razy, to jeszcze lacho po łbie dostaniesz.
no tak to.
<laughs> No, tak? Krzysiek.
Po łbie to nie już.
Ale po, po plecach.
Nie, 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 nie,
Nie,
Po dupie.
nie, nie.
po o po dupie tak.
Po dupie, tak?
Nie. E, Krzysiek e, absolutnie żadnej agre- ag- agresji do mnie nie tego nie, nie uskutecznia.
Nie, nie ma tu żadnej agresji. Między nami nie ma żadnej agresji, Krzysztof, prawda?
Nie, ale Krzysiek, e, nie gniewaj się, że jak e, krzyknę na ciebie czy coś, to e, uwierz mi, że to nie jest e, ze e, złej woli, e, czy to jakaś agresja do ciebie.
Nie ma.
To jest e, po to, żebyś e, wziął leki, żebyś, e, jak to się mówi, posmarował e,
No, kiedy Rafał przyjedzie?
Przyjedzie po obiedzie, mówił, że przyjedzie, no.
e, tego, pewne rzeczy.
A kupił?
Spodnie? Kupił, mówił, że kupił, tak.
I Krzysiu, e, naprawdę, nie gniewaj się na mnie.
Ja, Krzysztof,
Bo, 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 bo ja tego nie robię e, w
Usiądź się.
a ja postoję, ty nasiedziałem się w robocie.
złej wierze,
Mam teraz trzy dni wolnego wziąłem.
O, kto zadzwonił?
a bo
Nie, oni tylko przyjechali. Wziąłem trzy dni wolnego, Krzysztof.
Dziękuję ci.
No widzisz. I ci tu pomogę. Ogarniemy to posesję.
nie wiem, no, no ja, no ja też e, spróbuję wziąć jakieś tam z dwa dni wolnego, żeby e, pomóc tobie.
No tutaj wiesz, damy radę, no. Ale jutro, jutro ja tutaj będę dygr- dyrygował, dobrze? Tam na, pod, na podwórku, dobra?
Dobra.
O
Dobra.
Co potrzebne, co niepotrzebne idzie out, tak?
panie. Nie, wszystko idzie out.
Nie, co potrzebne, to zostaje.
Co, pot- co potrzebne, to potrzebne. Co niepotrzebne, to out.
Aut.
No.
E, ja będę siedzieć i będę patrzeć.
A ty możesz sobie usiąść i patrzeć, tak.
No.
Dobrze?
Dobrze.
I, i tego, e, kulasą pokazywać. To out, y, to e,
Nie, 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 nie. Proszę tutaj się nie wpier. Ja będziemy razem współpracować, tak? Żeby nie było kłótni i niczego.
o, o, tak, tak to, tak to nie będzie.
Be, oj, nie, nie będzie, nie? To już Krzyśku mieliśmy w tam, mieliśmy w tamtym tygodniu to zrobić, no. Ale nie wyszło. Usiądź, chodź ja... Weź nałóż sobie kapcie. Chodź, wyjdziemy na podwórko. Jest cieplej niż w domu. Weź ten obiad, zjedz. A ile razy tobie Andrzej przynosił obiad? Kurwa, no. Paweł, a ile razy Andrzej? I- Krzysztof nie musi być jak Wojtek, Michałycha, Michałycha.
Ale ci, ale ci, tak, tak, ale czy, ale czy ja dla, dla Krzyśka żałuję?
Ale przynosiłeś, było, byłem świadkiem niejednokrotnie, no. No nie żałujesz, no.
Nie.
Ale
Proś, prosi mnie, prosi mnie o tego, o
Ora!
nie, to mój, moje auto.
flaki, proszę bardzo, masz flaki. E, prosi mnie o rosół, masz rosół. Czy, czy ja żałuję dla, dla, dla Krzyśka?
No nie, no. Nie. Tylko masz nie pić Mikoli, Krzysztof. Bo zaraz będzie to samo.
A nie, a nie, wszystkie, wszy,
E, Panie Jacku, kola to...
No też.
wszystko kole oddał dla mnie.
Oddał tobie?
Tak, tak.
Tam co leży na choboku? To butelkę ja za, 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 za tego.
A bierz!
A to,
A bierz? <laughs> A, a bierz teraz, a wtedy to daj, daj, podaj.
A bierz! A bierz. Ja mam sobie kolę.
nie, nie, nie,
O,
Herbatkę, tak?
e, coś,
mam.
Czajniczek, e, herbatkę i starczy.
Zrobiłem mu e, e, nie, nie, niedawno herbatę. Proszę bardzo.
A możesz dolać wody?
Niech pije.
Daj, doleję ci wody. A Krzysiek, ja mam taki ten w domu, jak to się nazywa? Że tak więcej sobie ro robisz herbaty. Czaj, nie czajnik, tylko dzbanek taki na herbatę.
To przywieź.
Przywieź ci i tam będziesz miał z cz- pięć kubków takich naraz.
To przywieź.
No to jutro ci przywiozę, no.
Oho. Oczywiście tak, tak.
Krzysiek, ale od razu mówię, Krzysiek, żeby nie było, że te wszystko z kuchni też leci.
Leci.
Leci jutro, jak, jak patrzy się.
Nie leci.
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 Tak, nie będzie tutaj tego.
No to leci. No. Bo tu wszystko są niedobre.
No.
Koka leci.
To po co tyle żarcia kupujesz?
E, An, e, Jacek, ty się musisz wziąć
Słucham. No.
I, i tak, Krzysiek, Krzysiek głodny, Krzysiek zaniedbany.
e, jaki e, samochód i ile chcesz Coca-Coli sobie, wiesz?
Coca-Coli. Mo- tak? Mam zabrać Coca-Colę?
Masz zabrać.
Dobrze, zabiorę Coca-Colę.
Masz zabrać.
Nie będziesz już tego gówna pił?
I mleka.
Mleka też nie będziesz pił?
Nie.
No już tam!
E, Tak?
No już amen z mlekiem.
Amen z mlekiem?
Amen.
Słuchajcie! Słuchajcie wszyscy!
Mo, mogę, mogę dwie kole wziąć?
Bierz, no wszystkie. A gdzie ta kola jest? Tutaj gdzieś?
Co? Nie, na tym, na kuboku.
Na podwórku.
Zabierajcie, a Jacek zabierze wszystko w kole.
Dobrze, ja w... nie, podzielę się z Andrzejem.
A dziel się.
No, a ty obiad zjedz.
A ja zaraz wyjdę na podwórek, posiedzimy, pogadamy.
No, dokładnie. A Mi się pić chce właśnie, coli. To pójdziemy, pogadamy. To dawaj, ja ci wezmę tą herbatę, wyniosę, żebyś się nie oblał. Bo zaraz pooblewasz się cały.